Minuta humoru. Śmiech przedłuża życie. Uczeń pyta mędrca: Nauczycielu, jak żyć poprawnie, aby życie było szczęśliwe? Mędrzec uśmiecha się i odpowiada: Prosto. Rób trzy rzeczy. Śmiej się, pracuj i kochaj. Uczeń zdziwiony pyta: A jeśli się pomylę? Mędrzec się śmieje. Wtedy śmiej się jeszcze więcej, bo błędy to twoje darmowe lekcje, a życie to szkoła bez dzwonka. Uczeń pyta dalej: A co robić, gdy pojawią się problemy? Mędrzec odpowiada: Problemy to tylko test, który sprawdza twoją supermoc cierpliwości i pomysłowości. I pamiętaj, nikt nie wychodzi z życia żywy, ale każdy może przeżyć je barwnie.